Jadłem nad, przed treningiem, to leży tutaj, bo z, z wysiłku zwróciłem. Schabowy z kapustą.
W tym odcinku dowiesz się, kto zjadł nieodpowiedni posiłek i zakończył trening przedwcześnie oraz poznasz parę cennych żywieniowych wskazówek, które nie przeszkodzą, a na pewno pomogą w trenowaniu boksu. Boks zaliczany jest do sportów o dużej intensywności, co oznacza, że jako głównego paliwa nasze ciało używa węglowodanów. A co zjedli pięściarze z warszawskiego boksu? Zapraszam do oglądania.
Pasztet rybny z piwem o koci mocny.
Jadłem bigos.
Przed treningiem, jak zawsze, kebab na podwójnym baranie na ostro.
Kurczaka i sałatkę.
Danie jajecznicę z cebulą, szynką i chleb żytni.
Jadłem zajebistą golonkę na pieczonym bigosie.
Jajka sadzone i cztery pierogi z kapustą i grzybami.
Makaron.
Jaki makaron?
Z, ze śmietaną, papryką i pieczarkami.
Kilogram pistaszków, trzy daktyle, no jajecznicę z siedmiu jajek.
Dwie kanapki z serem i ketchupem.
Filet z kurczaka z ziemniakami.
Ryż z warzywami.
Ryż gotowany, wołowinę grillowaną i arbuz.
Powietrze, dużo kamieni.
Dwa banany i pomarańcza.
dwie trzy godziny przed treningiem zaleca się posiłek z węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym, jak pieczywo razowe, płatki owsiane, makaron, ryż brązowy, czyli im mniej przetworzone jedzenie, tym lepiej dla nas. Białko w postaci warzyw strączkowych lub nasion, a jeśli jesz mięso, może być kurczak czy indyk. Godzina do treningu? Zjedz coś, aby mieć siłę i uniknąć efektu ciężkiego brzucha. Lepiej zjeść mniej niż zbyt dużo. Kawałek owocu, taki jak banan, pomarańcza lub jabłko, mogą być suszone morele, daktyle albo rodzynki. A ty co jesz przed treningiem?